Смотри, какие.
Да, ты что, nie znał? Zawsze mówiłem, że Wolsztyn to jest miasto kwiatów. Tu wszędzie są kwiaty. Zobaczcie, wisi winogrona. To przypomina mi Mołdawię. W Mołdawii tak wszędzie wisi ta winogrona. Słuchajcie, najpiękniejsze miasto, które odwiedziłem w Polsce. Bardzo przypomina mi, nie wiem, jakoś może Włochy jakieś, a może coś takiego, ale tak jest pięknie. Kwiaty wszędzie, drzewa, kostka. Zobaczcie, wybrokowana taka kostka wszędzie i tak jest czysto, zadbano. Popatrzcie, no dlaczego wszędzie tak nie uprawiać te rośliny, a? Dlaczego nie sadzić wszędzie, w każdym mieście Polski? Mój wujek miał taki żuk, takiego żuka. <laughs> Polski samochód starodawny. Zobaczcie, jakie piętro.
Они разноцветные.
W nocy świecią różnymi kolorami. I kwiaty, kwiaty, kwiaty. Wszędzie są kwiaty. Moim zdaniem to najpiękniejsze miasto w Polsce. Najładniejsze. Wszędzie kwiaty, wszędzie. Wszędzie stare drzwi.
Świnoujście.
Zobaczcie, jakie przytulne uliczki tu. Nie wiem, niby to <laughs> gdzieś we Włochach.
Италия.
<laughs> We Włochach.
Ну,
Ale to nie Włochy, to jest Polska.
плитка. Это ж ручная работа.
Ręczna robota.
Ну, женщина. Oczywiście, to tak.
Rybiarnia. Słuchajcie, tu tyle różnych sklepów. Po prostu sklep na sklepie. Popatrzcie, no po prostu kwiaty wszędzie, wszędzie wiszą kwiaty. Wszędzie jest zielono. Zobaczcie, i tu kwiaty. Cengiz Baba. Tyle skwerów tu i parków. To bardzo mi podoba się, że małe miasteczko, a jest kilka skwerów i nawet parków dużych.
Nazwie.
Jest gdzie pospacerować, bo są miasta w Polsce, gdzie nawet nie ma gdzie pospacerować po mieście. Na przykład Leszno. Boże, no zobaczcie, to po prostu coś takiego nowoczesnego i niby to w zachodniej Europie znajdujemy się. Pobudowany nowy dworzec Wolsztyn, dworzec kolejowy. Wow. Jak wszystko jest pięknie, zadbane, czysto. No jak to możliwe? No dlaczego w jednym mieście tak, a w innych nie tak, a? To zależy od ludzi albo od burmistrza miasta, prezydenta miasta. Nawet przy budynku policji kwiaty.
Patrzcie tylko, co znaleźliśmy w Wolsztynu. Cmentarz S S S R, офицерское кладбище, памятник тридцать третьей армии, сорок пятый год. Наше дело правое, мы победили. Zobaczcie, cmentarz oficerów radzieckiej, radzieckiej armii. Popatrzcie, cały cmentarz. Sława героям Великой Отечественной войны. I jest wszystko napisane po rosyjsku. Лейтенант Иванюк Дмитрий Федорович, лейтенант Махров Иван Николаевич. I zobaczcie, im było dwadzieścia cztery, tam trzydzieści lat, tam, czyli lejtenanty, sta-, młodsze lejtenanty, starsze lejtenanty, tylko lejtenanty, samo lejtenanty.
Четыре. Четыре. Два. Двадцать шесть.
I wszystkie są tu pochowane. I popatrzcie, tylko, tylko same, a no to jest tam le, kapitan
Нет, они все погибли в один день.
w jeden dzień?
Да. В сорок пятом, девятнадцатом.
A, dziewię-, nie, dziewiętnastego, osiemnastego он есть. A тут есть девятнадцатого второго. Это в сорок пятом, но все в разные. Вон девятнадцатого шестого. Czyli zmarli w różne dni, ale w, w czterdziestym piątym roku. Czyli ich tu zwozili, żeby pochować. I same kapitany i lejtenanty. Wow. I same młode, tylko młode. dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa lata, trzydzieści. Boże, Boże. I po prostu ich tu pochowali. Teraz to samo robi się na Ukrainie i w Rosji. Tyle zmarłych, tyle zabitych ludzi. Boże, Boże, wojna to nie jest dobro. To jest zło. I ludzie tego nie rozumieją nadal. Dotychczas. Dużo Ukraińców tu. Tu nawet jest jeden Żyd, Rosenstein Dawid Manuilowicz, a Gruzin, Lulubidze, Walentin.
Да. Грузин, Луцубідзе.
Ale dużo Ukraińców, dużo ukraińskich nazwisk.
Шевченко, це вісімсот. Іс, Ісаєнко.
Ale data śmierci jest luty, czyli różne daty, ale jeden miesiąc, luty. Czyli wszyscy zmarli w lutemu.
Асанов, это вообще может быть и Азербайджанец или дагестанец.
Татары, азербайджанцы, грузины. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. На этом кладбище погребены триста шестьдесят два офицера Красной Армии, отдавшие жизни свои в борьбе за святое дело свободы и независимости нашей великой Родины, Союза Советских Социалистических Республик, и за освобождение от немецко-фашистского ига порабощенных народов Европы. Они пали смертью храбрых в феврале-апреле сорок пятого года. О, в лютому,
Да. Освобождая польский народ от
освобождая польский народ от фашистского рабства.
за сохранение
A tu już kwiecień. Tam był luty, a tu kwiecień. Czyli tam tych, kto, ci, którzy zmarli w lutemu, a tu w kwietniu. I nikt nie niszczy te mogiły, te pomniki. Bo kiedyś po rosyjskiemu, na rosyjskiej telewizji mówili, że w Polsce niszczą rosyjs-, sowieckie pomniki drugiej światowej wojny. Nikt, nikt, nikt nic nie niszczy. To jest po prostu wranье. To jest kłamstwo. Naprzeciwko, naprzeciw, przeciwnie, tu jest wszystko zadbane, trawa jest ukoszona, czysto zadbane. Nawet na, nasi e, cmentarze nie takie zadbane jak tu cmentarze radzieckiej armii. Widzieliście kiedyś taką radę, radę powiatu? Zakwieciona wszystko. Wszędzie z różnych stron. Kwiaty, kwiaty, kwiaty. To można śmiało nazwać miasto kwiatów. Kwiatowe miasto w Polsce. Najkwieciejsze miasto w Polsce.
Гёте.
Popatrzcie, jakie książki sprzedają. Psy Stalina. Pakt diabłów.
Śmierci.
Pakt e, diabłów, смотрите. Hitlera i Stalina. To dwa diabła dwudziestego roku, dwudziestego wieku. A dwudziestego pierwszego wieku diabeł to jest Putin. Kołyma. Polacy w sowieckich lagrach. Пожалуйста. Bez komentarza. Wspomnienia i dokumenty. Jak Polacy byli. O tak robiła Radziecki Związek. Oswobodził Polskę, a potem wysyłał Polaków do sowieckich obozów, łagry, do lagierów. <laughs> Sobibór bunt. Bunt w Sobiborze. Relacja więźniów uciekinierów z niemieckiego obozu zagłady w Sobiborze. Taka jest historia. Auschwitz. Albo tu zobaczcie, książka uciekła spod władzy is- islamskich fanatyków, by opowiedzieć światu o ich zbrodniach.
Wojna.
Słuchajcie, tak popatrzysz na to wszystko, wołyńska wojna i po prostu myślisz, że <laughs> sobie, że świat zwariował, wszędzie takim, takim był, zwariowanym. Zawsze ktoś z kimś walczył, zawsze ktoś kogoś zabijał, ktoś kogoś chciał zach- zachwycić i nadal to trwa. Popatrzcie, jak, jakie piękno. Ktoś mieszkał kiedyś w, w takim domku. Najpiękniejsze miasto na świecie. Tak śmiesznie nazwa naleśnikarnia, czyli od słowa naleśniki, blińczyki po naszemu, po ukraińsku też nalysniki. Naleśnikarnia. <laughs> Tak śmiesznie.